Witaj! Zapraszam Cię w piękną podróż z afirmacjami, które dla Ciebie przygotowałam. Nie musisz robić nic innego, tylko rozluźnij się i pozwól, by mój głos stał się Twoimi myślami. Słuchaj tych afirmacji przed snem lub w dowolnym momencie dnia. Zachęcam Cię, abyś robiła to codziennie przez 21 dni i świadomie obserwowała, jaka zachodzi w Tobie zmiana. Po każdej wypowiedzianej przeze mnie afirmacji będziesz miała czas na powtórzenie jej w myślach lub na głos. A teraz włóż słuchawki, usiądź, połóż się wygodnie lub wyjdź na spacer. Rozluźnij się i zaczynamy. Weź głęboki, długi wdech i powolny wydech. Rozluźnij ramiona, ręce, rozluźnij brzuch i pośladki. Pozwól swym nogom swobodnie opaść. Weź jeszcze jeden długi wdech i jeszcze dłuższy wydech. Poczuj, jak Twoje oczy stają się miękkie, jak rozluźnia się miejsce między brwiami. Poczuj, jak rozluźnia się Twoja szczęka, a czubek języka delikatnie i swobodnie opiera się o podniebienie. Jesteś spokojna i rozluźniona.
Twoje ciało jest całkowicie odprężone. Każdego dnia jestem lepszą wersją siebie. Kocham i jestem kochana. Mam wokół siebie ludzi, dla których jestem ważna. Jestem piękna. Jestem wartościowa. Jestem niepowtarzalna. Kocham i wspieram siebie. Zasługuję na to, co najlepsze i akceptuję to. Jestem radosna i każdego dnia czuję się coraz lepiej. Kocham swoje ciało takim, jakim jest, bo jest cudowne. Każdego dnia traktuję siebie z miłością. Jestem bezpieczna i zaopiekowana. Jestem potrzebna. Kocham siebie za to, kim jestem. Akceptuję siebie i doceniam moje ciało. Każdego dnia uczę się słuchać swoich potrzeb i sygnałów z mojego ciała. Dziś wybieram siebie i daję sobie mnóstwo miłości.